Siemano widzowie, dzisiaj będziemy udawać bota, ale bota kotka. Oczywiście z modulatorem głosu.
Cześć!
Czekaj.
Jestem botem zaprojektowanym przez Epic Games.
Postaramy się nabrać ludzi, że jesteśmy faktycznie botem dodanym przez Epic Games do pomagania ludziom w zdobywaniu wygranych w grach. Będziemy używać do tego skina henchmana w lobby, co jeszcze bardziej podwyższy stawkę. A 20 tysięcy łapek pod tym filmem to kolejny taki troll z czymś innym i jeszcze na wyższym poziomie. Jeżeli chcesz wygrać skina ze sklepu, na przykład taką świetną Renegade Raiderkę, wystarczy, że strzelisz łapkę w górę, komentarz oceniający film oraz subskrypcję z dzwonem. Jeśli nie zostawisz łapki w górę w ciągu 5 sekund, no to na pewno dałbyś się nabrać na tego trolla. Zobaczmy, ilu was jest.
Co jest pomagier?
Aha.
Chcecie zagrać ze mną?
Gdzie? W sklepie.
Co to jest?
Cześć!
Czekaj.
Jestem botem zaprojektowanym przez Epic Games. Gramy jakieś oddziały?
Co to za soki? Ja robię screeny, ale on ma taki smutny głos, ten kitek.
Cześć! Chcecie zagrać ze mną?
Tak.
Czekajcie, wybiorę swojego ulubionego skina.
Dobra, dawaj. Może jest proseł. <laughs> Ej, to jest bot.
Dawajcie ready, to leci.
Cześć!
O.
Podoba wam się mój skin?
Co?
Co to? Ej, to jest bot. Jak to jest bot, to on przecież gifty może kupować. Dobra, nie ma.
Jak wam podoba się sezon 3 w Fortnite? Epic Games zdesignowało mnie po to, abym pomagał graczom, którzy nie mogą znaleźć sobie składu.
Mi możesz pomóc w doładowaniu fałdolców. Ja chcę 2000. A nie, to nie może być modulator, bo typ miał pomagiera.
No.
<laughs> Wiedziałem, że pomagier pomoże, pokczam widzowie.
Nie, to jest... Nie, to nie może to być bot. Ej, ale jak to gramy z botem prawdziwym? Nie, no na pewno, bo miał pomagiera.
Nie pierwszy raz gram z botem.
No ja widziałam u takiego youtubera, nie?
<laughs> Goście łyknęli haczyk, nie?
No.
Że skin pomagier może będzie w sklepie, a ten typ go ma, ja nie wiem. On był w sklepie? Nie, nie było.
Skin Pomagiera jest dostępny tylko dla botów.
No może był sklep, a ja może nie grałem.
Przeciwnicy wyeliminowani.
Bocie, czy weźmiesz moją kartę?
Czekam, aż bus się naładuje. Wow, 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 wow.
Ej, to jest chyba serio bot, jak on tak mówi.
No.
Ale nie wiem, dlaczego on w ogóle troluje i skacze, no zobaczcie.
Restartuję członków oddziału.
Ale skąd on ma niby tego skina, tego bota?
No właśnie, gościu, ale od kogo on dołączył w ogóle? Jak można...
Ale...
Może to jest znajomy Kamila, który dołączył?
Potrzebuję pomocy, potrzebuję pomocy.
O nie.
Au, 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 au.
Nie! Zagramy jeszcze raz, bocie, proszę.
Zagrajmy jeszcze raz.
Co to jest?
Oczekiwanie na gracza YT Smalczyk.
Co to jest?
Ale fajna emotka.
<laughs>
To jest na pewno bot. 100% ja tej emotki nigdy nie widziałem.
Serio, on nie widział nigdy tej emotki. W mojej sieci.
Dobra, robię screeny i wysyłam to Rogalikowi albo nie wiem.
<laughs>
Bo jakiemuś youtuberowi dużemu.
On mówi, dobra, robię screeny i wysyłam to rogalikowi. Brawo. Brawo, ziomek, jesteś szefem.
On nie uwierzył, że mamy takiego kogoś w ekipie.
<laughs> Losuję między wami darmowego skina do gry.
Mi.
Okej.
Będzie to najrzadszy skin, jaki udało mi się ostatnio znaleźć.
To ja muszę być.
Uwaga!
Ciekawy ko.
Start losowania. Skin powinien zostać dodany do szafki zwycięzcy.
To ja muszę.
Dostałem skina.
Szczęściarz.
Jak to?
Ty, no zobaczcie, zakładam go,
Patrzcie, co się
Jakiego?
czekajcie.
dzieje teraz. Patrzcie, co się teraz dzieje, nie? Choinkę masz. O, jest!
Przecież tego skina w grze nie ma, o co chodzi?
Jak to?
Jest to jeden ze skinów, które boty darują graczom.
Co?
A dlaczego?
Jak to?
Co?
Jest to najrzadszy skin w grze.
Co?
Aktualnie posiada go tylko 14 osób.
Co jest grane?
Dobra, ja zaraz idę, nie wiem, zawołać mamę, chociaż nie znam się w grze. Ja w to nie wierzę. Co to, jak? Co to za taniec?
<laughs> Ci ludzie są bogami, nie? Ja będę spadał do następnych osób. Trzymajcie się.
To siema, ale przyjmij zaproszenie do znajomych.
Siema!
Jak tak zrobić? Ja tak nie umiem.
Ej, wywal Smalczyk go.
Ale ty, może jest rzeczywiście bot.
Cześć! Jestem botem zaprojektowanym przez Epic Games.
Posłuchaj go.
Chciałbym pomóc wam wygrać grę.
Ale jak?
Zobaczymy.
Ja pierdzielę rogali.
Ja.
Pozwólcie, że wybiorę swojego ulubionego skina.
To jest rogalik?
A jak się nazywasz na świecie?
Jestem Kitek, bot od Epic Games.
Ale jak się nazywasz na całym świecie?
Gdzie lecimy, Kitek?
Kitek, po prostu, Kitek bot.
Ej, Smalczyk, czy to jest podejrzane?
No, ja go nie znam, to wy go musieliście zaprosić.
<laughs> To jest podejrzany.
Kurde, to nie ja go zaprosiłem.
No ja go znam.
Kto to?
Was się powinienem pytać, bo ja go nie zapraszałem, mówię.
Ja jestem zwykłym botem. Nie rozumiem.
Ty jesteś rogalikiem.
Nie rozumiem twojej komendy. <laughs> O nie!
Ty no, kto to jest?
<laughs> Piękne, piękne, kurde, piękne.
Czemu ty tak słabo grasz, Kitek?
Ja dostosowuję się do waszego poziomu. Tak więc jeżeli ja gram słabo, to wy musicie grać jeszcze słabiej.
O kurde.
No to jest fakt.
<laughs>
Co jest grane?
Ty no, kto to jest?
Mogę rozdać tylko jednego skina w jednym lobby.
A możesz dwa?
Nie, nie mogę. <laughs>
Proszę. Nie mam skinów. Mam tylko jednego.
Ja też cię proszę. Trzymajcie się! Do usłyszenia! Jestem botem zaprojektowanym przez Epic Games.
Dlaczego on ma...
Właśnie, ty. Kto to jest?
Chcecie zagrać ze mną grę?
No to ja was powinienem pytać.
A kupisz nam cały sklep?
<laughs> Od razu kupisz sobie sklep. Mogę wylosować wam jeden prezent, natomiast dopiero po gierce.
Okej, ale to jest niemożliwe, że on ma henchmana jak...
Aha.
Nie wyszedł nigdy na razie. Kto ma tego kitka w znajomych, tego bota? Ja miałem dodać znajomego epickiego. Ja typa nie mam znajomych.
Nie no, na pewno on jest od was.
No ja też nie.
Mówię, ja przed chwilą z kolegą grałem se
Opy kochaty pyknęły.
Ode mnie nie, ja mam
kreatywa i zobaczyłem, że masz open lobby, to dołączyłem.
Boty same dołączają do lobby, nie potrzebują zaproszenia.
A dobry jesteś?
Mój poziom zależy również od waszego, więc jeżeli wy jesteście słabi, to ja również. Czyli jaki jestem, słaby czy dobry?
Dobry.
Dobry, dobry.
I gdzie lecimy?
A ty jesz papryczki,
Ja.
<laughs> Papryczki.
bocie?
Nowy przedmiot dodany w sezonie trzecim.
To nawet zaznaczył.
Papryczka. Podnoszę.
Zjedz.
Zjadłem.
Zatańcz take DL.
Teraz biegam szybciej.
Nie no.
Zatańcz take DL.
Tańczę, floss.
Nie no.
Zatańcz take DL.
Co?
Jak zatańcz najlepsi kumple.
No ja mam MK i tego.
Dobra, bocie, patrz, zatańczył.
O, ty zatańczył take DL-a.
Take the L. Musiałem wyszukać w bazie danych.
To będzie chyba jakiś youtuber znany.
<laughs> Jak się skolapsuje.
To postaw launchpada. Ile on matsów traci.
Jesteśmy nad wodą.
Ale w sumie dobrze.
Zobacz, będzie. Nie postawi launchpada.
Żartowałem!
Wiedziałem.
<laughs> Wracam do lobby.
Debil.
Gościu co do lobby wróci.
Debil jeszcze! Ale czemu ludzie są tacy?
Dobra, dawajcie do lobby.
Ludzie są tacy, że tylko widzą coś takiego od razu prezent, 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 prezent,
Ja mam wczytywanie.
Ja też.
dajcie mi prezent, dajcie mi prezent, dla mnie prezent. Robię losowanie skina. Jeden z was otrzyma go do swojej szafki. Losowanie rozpoczęte.
To ja chcę. Ja chcę, bo ja mam w sumie
Mógłbym. Ja chcę skina.
Ej, dostałem skina, zobaczcie.
mało skinów.
Dostałem skina, zobaczcie.
Co ty pieprzysz?
Losowanie zakończone.
Przecież tego w grze nie ma.
Co?
O co chodzi?
Co ty pieprzysz? Ej,
Nie, no walisz.
Przecież tego w grze nie ma nawet, no.
Walisz.
Czemu on ma złote co?
Bocie, wyślij mi skina.
Wyślij mi coś, wyślij mi coś.
Niestety, bot może wysłać tylko jednego skina na godzinę.
Na godzinę, gramy godzinę z nimi, wyślesz mi?
A? I minka zrzedła, bo myślałeś, że nie jestem botem, tak?
Ej, wyślesz mi za godzinę coś?
Co?
Co?
O?
Co? Co ty gadasz? Ja pierdykam.
Są one podarunkiem od
Ja
No i
botów.
pierdzielę.
to jest szansa, że to jest na serio bot albo jakiś troll.
Powtórz, powtórz jeszcze raz, co powiedziałeś. Ej, no. Ja pierdykam.
Pół na pół, że bot i że gracz. XD.
Ale chłop, ale ty Smadziek masz farta.
No chłopie.
Ale ty masz... Nie, nie wołaj go. Człowieku, jakiego ty masz farta, że on ci wysłał tego.
Nasz sam jestem w szoku.
Gościu, gramy z botem w lobby i wysłał mu jakiegoś skina.
Ej.
Brawo, ziomeczek.
Smalczyk, nagraj filmik, jak
Tego skina w grze nie ma.
Jesteś szefem.
bot ci wysyła
Nie wiem, ja to zaraz
Dzikiej karty tej.
skina, którego nie ma w grze.
tym skinem odcinek nagrywam.
Nie ma.
No dawaj.
Ja pierdzielę.
<laughs> Gra. Ej, gościu ma henchmana, jakiś bot i wysłał skina.
Okej, lecę więc do następnego lobby.
Bocie, wyślij mi skina.
Czy chcecie jeszcze coś powiedzieć?
Tak, wyślij mi skina.
<laughs>
I też.
Wyślij skina każdemu.
Trzymajcie się i do zobaczenia.
Nie no,
Kina, no bo
Ej, dołączył, dołączył!
Dołączył do ekipy.
Ej!
nie no.
Bocie, wyślij mi skina.
Bocie, bocie, wyślij mi skina.
Wyślij mi skina, proszę cię, wyślij mi skina. Ja mam mało skinów.
Wyślij renegatkę.
Ja mam tylko z tego sezonu.
Wyślij mi skina.
Wyślij renegatkę.
kupuję tego bota.
Kocham was, widzowie. <laughs>
Nie no, Rogal, nie.
No nie rogalik, no.
Nie no, dwóch youtuberów w tym samym, nie.
I rogalik.
Kocham was, widzowie, wiecie o tym, nie?
Nie no, Rogal, ja, Rogal z kamer, XD.
To było wiadome, że to rogalik.
Dobra, trzymajcie się, widzowie. Kocham was. Piękne, no takie reakcje ludzi są przepiękne. Kiedy są pewni, najlepiej jest, kiedy są pewni, że nic ich nie stroluje, a w końcu stają takiego dzwona i na koniec jeszcze mówią, to było wiadomo, że to rogalik.